Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Na wstępie standardowo chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, zostawiania komentarzy i oczywiście lajkowania. Dziękuję ślicznie za pomoc w promocji tego kanału. Zatem startujemy. Pierwszy temat to jest aktualizacja z numerkiem 6.45. Pierwszy punkt, poprawka. Poprawiony został odczyt skrótów w zakładce dotyczącej rodów w gospodzie. Skróty nie były wyświetlane. A może tutaj właśnie ostatnio, jak robiłem aktualizację, to zobaczyłem, że jak wchodziliśmy tutaj na zakładkę w gospodzie naszych rodów, to tutaj właśnie tutaj na dole tej ikonki, tutaj, nie wiem, czy będzie widać na filmie, one po prostu były tutaj niewyświetlane. W tej chwili są już wyświetlane, także temat został poprawiony. Dobrze. Drugi punkt, zmiana. Gry plebejskie ponownie są dostępne na 10. poziomie. Tak, faktycznie w poprzednich rozgrywkach z powodu właśnie tej ilości kliknięć ten temat został zablokowany. Po przemyśleniu go, po kilku rozmowach, również z Miszą, no, temat został odblokowany, bo faktycznie to jest tylko kwestia gracza na 10. poziomie, czy zdecyduje się grać w tę grę plebejską, czy też nie, to już jego sprawa. Dobrze, i teraz od trzeciego punktu już nam się zaczyna tutaj świat Niflheimu, czyli świat mgły, nowy świat, świat bitewny. Ja może taką szybciutko tutaj wrzutkę zrobię, nim zacznę. Ten świat będzie zupełnie, czy już w zasadzie już można go zobaczyć, będzie zupełnie inny niż poprzednie. Roboty jest naprawdę po same pachy przy nim. Także mam nadzieję, że jakieś tam elementy podstawowe już zostaną wrzucone w tej rozgrywce, ale na pewno w naszej ostatniej rozgrywce przed wakacjami, czyli szóstej, wydaje mi się, że już na tym świecie bitewnym będziecie mogli toczyć wojny rodowe. No dobrze, to zaczynamy. Trzeci punkt, nowość. Dodany został nowy kafelek nowego świata, Niflheim, Świat Mgły, do nawigacji między światami wersji komputerowej i mobilnej. To jest tutaj po prawej stronie, na dole on tutaj już funkcjonuje. To tak zrobimy. To jest runa akurat dotycząca właśnie Niflheimu. Ona oczywiście zostanie tutaj graficznie przebudowana, bo no wiadomo, troszeczkę skojarzenie jest inne. No oczywiście, i oczywiście tutaj tak właśnie może tutaj skoczę do świata wody, świata krasnoludów. No i oczywiście na to się świeci, także ta nawigacja funkcjonuje. I oczywiście w wersji mobilnej tak samo jest. Dobrze. Nowość. W kamieniu runicznym w zakładce Bifrostu dodana została możliwość zakupu dostępu do Niflheimu, świata mgły. Dodatkowo uzupełniona została pomoc z listą z cenami. Dobrze, wracamy do Midgardu. Wbijamy się do naszego kamienia runicznego. No i w tym momencie ja tu już mam świat, że jest dostępny, czyli ja zakupiłem. Cena to jest tylko 500 sztuk złota, także nieduża.
<clears throat> Plus do tego jeszcze dodany został właśnie opis. A opis w zasadzie już przywołałem w poprzednim, także nie będę go czytał aktualizacji, także już tutaj ten temat jest ogarnięty. Piąty punkt, nowość. Postawiony został nowy świat Niflheimu, dodatkowo jako pierwszy dany został kamień runiczny. Tak, tutaj to trwało długo, długo, długo. Ze względu na to, że tak mówię, w przypadku świata krasnoludów, który był tutaj przedostatni, on tak w miarę szybko poszedł, bo tam jest tylko i wyłącznie scenariusz Olafowy, konunga Olafa. No, w przypadku Niflheimu to jest zupełnie co innego, także trochę czasu mi to zajęło. No i właśnie to jest kamień runiczny. Już w tej chwili widzicie tajemniczy budynek Bormgła. Zaraz za chwilkę. Także chodziło o tamten. Na razie ten kamień runiczny jest przywołany z świata Pola Ragnaroku. Szóste, nowość. Dodana została nowa ikona dotycząca pogody mgła. I ona faktycznie tutaj jest po lewej stronie, mamy minus 5 stopni. Noc i dzień tutaj też nie będzie, nie będziemy mieli nocy, nie będziemy tylko mieli tu mgłę. Oczywiście graficzny temat będzie w osi czasu poprawiany zapewne w większości z grafik z polskiej dobrej dziary od Rolfa. Dobrze, siódmy punkt, nowość. Utworzony został widoczny zarys lodu świata mgły, wyspa lodowa, dodatkowo dodany został mechanizm przesuwania planszy. Tak, <laughs> na razie to są tylko takie dwa, jak to się mówi, kwadraty minecraftowe. <laughs> Oczywiście temat zostanie zmieniony graficznie, tak samo jak w świecie wody. Mamy tam też Minecraft. To zostanie wymienione z czasem. Na razie mamy tylko dwie. Docelowo ta mgła będzie tutaj pokonywana właśnie przez też ten budynek Bormgła, ale to jest pieśń przyszłości. A jeszcze tutaj mamy ten temat, jeszcze ten, że jak łapiemy, to oczywiście plansza się tutaj przesuwa nam, także jak w poprzednich we wszystkich światach. Dobrze, ósmy, nowość. Dodane zostały dwie zakładki dotyczące kamienia runicznego świata mgły, wysyłanie wojów w wyprawie i pomoc. No to jak klikniemy ten świat mgły, tu już wyprawy mamy wysłaną, to oczywiście limit wojów w pierwszej linii, czyli oczywiście bez łuczników, czyli to topornicy, włócznicy, ciężkozbrojni lub ciężkozbrojny konny. Jeżeli wysyłamy, musi być minimum 4, poniżej tych czwórki tutaj do świata mgły wojów nie wyślemy. No i oczywiście druga zakładka, o której było wspomniane, to jest pomoc. Pomoc będzie rozwijana wraz z rozwojem tego świata. Dziewiąty punkt. Nowość. Dodana została nowa wyprawa zbrojna z minimum 4 wojami pierwszej linii do świata mgły. No to przed chwilą to przywołałem. Nowość. Dodany został tajemniczy budynek świata mgły Bormgła.
Tak, on zdecydowanie będzie tajemniczy, on będzie zupełnie ten... Ja może teraz troszeczkę tutaj zaspoileruję to, co się już w zasadzie wydarzyło i to już jest w kolejnej aktualizacji, czyli z numerkiem 6.46, która będzie przygotowywana powiedzmy za 2, 3, 4 dni, prawdopodobnie taki film poczynię z tą aktualizacją, ale może ja tutaj zaspoileruję. To oczywiście jest coś takiego, <clears throat> bo tutaj akurat Mieszko się zapytał, w tej chwili możecie coś takiego robić, że jeżeli macie poziom pierwszy Bor Mgły, to ręcznie tutaj pobieramy nasz pomrok, czyli czarny kryształ. On oczywiście jest magazynowany tylko i wyłącznie w tym budynku magicznym, czy tym dziwnym świata mgły, ze względu na to, że nie możemy przechowywać go w Midgardzie. On praktycznie no, nie jest w stanie po prostu. Z czasem ten temat zostanie rozwinięty, opowiedziany ze scenariusza, dlaczego ten pomrok no, nie da się przechowywać w innych światach niż tylko w świecie mgły. Oczywiście go pozyskujemy z mgły, to jakby nasi tutaj mędrcy to zaobserwowali, oczywiście jest jakiś tam wzór. No i oczywiście za te ręcznie pobierane co jakiś czas pomroki to chyba czarne kryształy. Możemy w tym momencie tak, już w tej chwili nabywać, czyli tutaj akurat majstrować, bo to jest wywołane jako majstrowanie, czy możemy wszystkie broń, całą broń, opancerzenie i machiny wszystkie oblężnicze. Zaś jeśli w tajemniczy sposób wojów pozyskiwanie, to możemy tylko i wyłącznie wojów. Jeśli chodzi o obsługi do machin oblężniczych, niestety w Bormgle tego nie będziemy mogli poczynić. Także jeżeli chcemy machin troszeczkę oblężniczych sobie klepnąć więcej, to niestety tutaj będzie się bardzo opłacało, żeby w Bormgle właśnie klepnąć na przykład takie skorpiony. Mamy w tym momencie, przepraszam, je w kuźni i z kuźni właśnie już w Midgardzie powoływanie załogi obsługi do tego skorpiona. Dobrze, może tu jeszcze taki zaspoileruję drugą zakładkę, czyli budowanie. Budowanie to nie będzie standardowe, tak jak mamy dotychczas we wszystkich światach, że po prostu w danym świecie po prostu podnosimy to wyższy poziom, mając jakiś tam surowiec. Tu będziemy musieli latać po światach, żeby ten poziom podnosić. Oczywiście podnoszenie Bormgły o coraz wyższy poziom będzie powodował, że będziemy mogli pozyskać coraz więcej tego sprzętu, tej broni, opancerzenia i machin oblężniczych i tych wojów. Także mi się wydaje, że zdecydowanie będzie się to opłacało. O, w tej chwili na przykład znowu mi tutaj dwie wskoczyły. Proszę bardzo. Mamy kolejne dwa pomroki. Dobra, okej. To by było wszystko, jeśli chodzi o naszą aktualizację z numerkiem 6.45 i opis wstępny i to, co już zostało załadowane, to, co już możecie zobaczyć w Niflheimie, czyli świecie mgły. Jak mówię, temat tutaj roboty jest naprawdę dużo, ten świat będzie rozbudowany, naprawdę będzie rozbudowany. Dość mocno. Chyba najmocniej z tego scenariusza, co mam tu napisane. Dobrze, przejdźmy teraz do ostatniego naszego tematu, czyli naszej trwającej rozgrywki. No i standardowo to, co wszyscy, to, co tygryski lubią najbardziej. Wejdźmy do naszą topkę. No i oczywiście mamy tutaj na pierwszym miejscu, czyli poziom 7, Misza.
A ostatnio dziękuję ślicznie Monalizie za zwrócenie uwagi, że popełniłem błąd, bo oczywiście Misza też był na pierwszym wtedy miejscu, a nie na szóstym. Także dziękuję ślicznie. Także tutaj jest Misza na pierwszym miejscu, poziom siódmy. No i na drugim miejscu już poziomu szóstego mamy Awatara. Gratulacje. I trzecie Wujomir. Dobrze, następne osoby, które tutaj mamy w naszej topce, to jest tak: Monaliza, czwarte, Burza Junior, piąte, szóste Ulanowski, siódme Burza, ósme August, dziewiąte Asgot Stary, dziesiąte Rolf Brodaty, 11. Assassino, 12. Hrabia Małopolski, 13. Ragnar, 14. Kleopatra. No i poziom piąty, na 15. miejscu Mi się nie chce, szóste Kaladan, 17. Ligia, 18. Mieszko, 19. Bolemir, 20. Fede bez ziemi, 21. Miro Czarny, 22. Pranast Unit, 23. Mi się wydaje, że to jest Mitsu. <laughs> 20, jeśli chodzi o ten Pranast Unit. 23. Pan Gruszen i mamy poziom czwarty, 24. miejsce Markuson, 25. McKenobi, 26. Mało istotny gracz, 27. Tomir, 28. Podpojajach. Mam wrażenie, że to jest Harnaś. Mam nadzieję, że zmienisz swoją nazwę, jak już dojedziemy do końca, do Ragnaroku. 29. Benek. Ale oczywiście mogę być w błędzie. Poziom trzeci. 30. Chocimir, 31. Sawnej, 32. Księżniczka. Księżniczka ostatnio została złupiona mocno przez Podpojajach, dlatego gratulujemy. Poziom drugi. Witrawius, 34. Wotan, 35. Lukasek, 36. Dante. No i pierwszego poziomu Bazyliszek i chyba Starowi też jest, będzie farma. Także chyba jeszcze Bazyliszek tutaj gra z poziomu pierwszego na 37 miejscu, także mamy 37 aktywnych graczy. Dobrze, chyba to było wszystko, jeśli chodzi o ten film. Dziękuję ślicznie za uwagę. Jeszcze raz chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, zostawiania komentarzy i lajkowania. Aha, i może taką jeszcze małą wrzutkę tutaj zrobię. Jeśli macie jakieś fajne pomysły w czasie tworzenia tego świata właśnie Niflheimu, świata mgły, co tam można było fajnego wrzucić, co tam by ułatwiło pewne tematy lub coś takiego, to piszcie oczywiście tutaj na dole w komentarzu, bo byłem wielce wdzięczny za takie informacje zwrotne. Także życzę udanego, słonecznego dnia, pozdrawiam serdecznie i do zaklikania w gospodzie starowaśniowej. Pozdrawiam serdecznie.